W piątek 10 października rozpocznie się trzeci przegląd najnowszych filmów polskich pod Wysokim Zamkiem. Podczas tegorocznego przeglądu zaprezentujemy ponad 30 filmów fabularnych i dokumentalnych, a także kilkanaście wydarzeń towarzyszących, powiedział podczas konferencji prasowej koordynator przeglądu konsul RP we Lwowie Jacek Żur. Odbędą się też spotkania z aktorami, reżyserami, odsłonięcie tablicy, filmowe pokazy specjalne, prezentacja książki, gra terenowa, wystawy, koncerty, wykłady i spotkania.
Celem jest pokazanie dorobku polskiej kinematografii we Lwowie, miłośnikom kina we Lwowie. Chcemy popularyzować kino, polską kinematografię, ale równocześnie chcemy opowiadać o Polsce. Chcemy opowiadać o Polsce, chcemy opowiadać o kraju, który na przestrzeni tych ostatnich 25 lat od czasu upadku komunizmu odniósł sukces, ale chcemy pokazywać nie taki cukierkowy obraz, który gdzieś tam czasem w jakichś spotach reklamowych się pojawia, ale prawdziwy, rzeczywisty obraz, który jest utrwalany w filmach również, czyli to będzie opowieść o Polakach. To są opowieści o konkretnych ludziach, o dramatach tych ludzi.
Przegląd najnowszych filmów polskich pod Wysokim Zamkiem we Lwowie potrwa do 19 października. Tak jak w ubiegłych latach pokazy filmów odbędą się w Kinopałacu oraz Kinie Kopernik. Cena biletów wynosi symboliczne 15 hrywien. Organizatorzy zaplanowali ponad 80 seansów. Można będzie zobaczyć m.in. takie filmy jak Ida, Papusza, Jack Strong, Wałęsa, Człowiek z nadziei, Serce na dłoni, Pod mocnym aniołem i wiele innych. Dokładny program można obejrzeć na stronie internetowej filmlwow.eu.